Chciałabym serdecznie powitać zarówno przedstawicieli Polsko-Norweskiej Izby Gospodarczej, obecnych tutaj przedstawicieli zarówno życia gospodarczego, jak i politycznego Pomorza oraz naszych studentów i przekazać od razu głos panu Marcinowi Bortkunowi.
My jako pracodawcy, no Izba Gospodarcza zrzesza w tej chwili już prawie 120 firm. Jesteśmy zainteresowani, żeby studenci kończący uniwersytet trafiali do nas i wspierali nasze firmy. Jest nas tutaj trochę. Każdy z nas może Wam zaproponować praktyki, jak również może później etaty. Myślę, że te rozmowy są już takim wstępem do rozmów kwalifikacyjnych, jeżeli będziecie mieli ochotę.
Maria Siwińska, dyrektor Instytutu Skandynawistyki. Nasza jednostka od 1 października stała się instytutem, więc jesteśmy w tym momencie już w takich strukturach uniwersyteckich jednostką niezależną. I to troszeczkę też świadczy o naszej pozycji oraz o tej funkcji, którą my tutaj na Pomorzu moim zdaniem pełnimy. Jesteście Państwo gośćmi Instytutu Skandynawistyki, ale tak naprawdę gośćmi naszych studentów, których od kilkunastu lat tutaj przygotowujemy do pełnienia takiej funkcji pomostu, łącznika pomiędzy Norwegią a Polską. Studia języka norweskiego, one trwają już u nas tutaj w Gdańsku od 35 lat, natomiast od kilkunastu lat widać wyraźne zainteresowanie rynku specjalistami od kultury języka norweskiego, więc studenci są świadomi, że zaczynając studia u nas znajdą pracę, która odpowiada wykształceniu. Studenci w zasadzie już będąc na studiach licencjackich nie mają problemu ze znalezieniem miejsca do odbywania praktyk, do rozmowy na temat swojej przyszłej kariery. Także studenci nie mają trudności, aby wejść na rynek pracy.
Cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Witaj, Zbawco, z dawna 4000 lat wygląda.
Się Hania.
Tak.
Jestem z Redy, mieszkam w Redzie i jestem na pierwszym roku.
Na pierwszym roku pierwszego stopnia?
Tak.
A dlaczego?
Dlaczego jestem na pierwszym roku? Dlaczego jestem tutaj?
Znaczy, dlaczego akurat tutaj?
Tak, no w zeszłym roku właściwie studiowałam na Politechnice, muszę przyznać, ale to nie było to. I jakoś tak wyszło, że zawsze chciałam studiować lingwistykę czy coś takiego i tak.
Miłość do języków czy do Skandynawii?
Raczej do języków, a postanowiłam, że norweski to jest, może to to. I na razie podoba mi się.
Po pierwszym roku, po pierwszym semestrze jesteś zadowolona z decyzji?
Tak. Tak.
Byłaś w Norwegii?
Nie, nie byłam.
Czyli uczysz się języka, a jeszcze nie miałaś okazji.
Niestety. Tak, ale nie przeszkadza mi to. Chciałabym zostać, nie wiem, tłumaczem, który może połączyć pracę i z Norwegią, z Polską, więc
Czyli bardziej na razie pasja, jeżeli...
jak coś się pojawi, to wtedy będziemy myśleć.
Aha.
Vi hilser deg alle med jublende røst, de tusende ganger velkommen. Vi klapper i hendene, vi synger og så glad er vi, så glad er vi. Vi synger oss i kretsen og Norge og bukken. I østen han lyser, i tre stjerner menn, vi vet nå hvor hen vi skal drage. Og vi ville også så gjerne være hen, og ender på reisende sage. Vi klapper i hendene, vi synger og vi ler, så glad er vi.
Nazywam się Marika Bielecka. Przyjechałam tutaj na studia z Lubelszczyzny. Z troszeczkę drogi było. I no, przyjechałam konkretnie na te studia. Chciałam się dostać na skandynawistykę. Tutaj się udało w Gdańsku. Jestem bardzo zadowolona. Ja zawsze interesowałam się językami. Moim ulubionym przedmiotem był angielski. Uczyłam się też troszeczkę niemieckiego i rosyjskiego. I po prostu stwierdziłam, że kolejny język to będzie dobra opcja. No, szczególnie taki, na który jest popyt.
Widzisz ten popyt na co dzień? Zainteresowanie językiem norweskim?
Tak, zdecydowanie. Widzę też, ilu Norwegów jest tutaj, w Trójmieście. Ilu ich przyjeżdża, ile nawet firmy, które, tak, Multinor czy Moja Norwegia, które tutaj prosperują, to
A miałaś już oferty pracy związane z językiem norweskim?
Nie, niestety jeszcze nie.
Ale się rozglądasz powoli, czy...
Powoli, tak. Właśnie nie rozglądałam się tak dokładnie, więc myślę, że to też może dlatego.
Zdarza ci się, że na co dzień korzystasz z języka norweskiego? Spotykasz Norwegów, czy śmieszne sytuacje?
Tak, Tak, zdarza się czasem spotkać Norwegów, tak jak już mówiłam, w Trójmieście. Przyjeżdża ich tutaj dużo. Na przykład pracowałam w sklepie odzieżowym w wakacje i codziennie obsługiwałam Norwegów i innych Skandynawów zresztą też.
Byli zdziwieni, że obsługujesz ich w języku norweskim?
Tak, czasem się dziwili, jak żegnałam ich HD, albo coś takiego, bo nie spodziewali się na pewno, że kasjerka <laughs> będzie potrafić.
Lyste stjernen som ei stor, og engler sang så søtt. Det lille barn i Betlehem, han var en kongestor, som kom fra himmelens høye slott, ned til vår arme jord. Nå bor han høyt i himmelrik, han er Guds egen sønn. Men Gud ser alltid på de små og hører deres bønn. Jeg er så glad hver julekveld. Da